Dzisiaj wydarzyło na sali sądowej?
Sprawa dotyczy, dotyczy rzekomego zniesławienia, którego miałem się dopuścić na jednej z transmisji, zniesławienia pułkownika Słoty. Miało to związek z wystąpieniem w Sejmie na Parlamentarnym Zespole do Spraw Bezpieczeństwa Szczepień Dzieci i Dorosłych, na którym Szymon obnażał e, przymus e, preparatowania w wojsku i to, że po śmierci e, żołnierza, która miała miejsce e, tuż po przyjęciu preparatu, został poddany presji, aby zmienić punkt w dokumentacji rozkazodawczej w taki sposób. Najpierw ten punkt jasno kierował żołnierzy do przyjęcia preparatu, że mają się stawić na izbie i przyjąć preparat. Po śmierci żołnierza z sąsiedniej jednostki nakazano zmienić ten punkt w taki sposób, żeby nie wynikało z niego, że ci żołnierze zostali tam skierowani, tylko raczej, że po prostu sami udali się na preparat w ramach swoich działalności służbowych. No ja nazwałem to fałszerstwem i między innymi to jest, to podlega, w taki sposób zniesławiłem między innymi, to jest jedna sprawa. No, rozumiem, że można anulować rozkaz, natomiast nie rozumiem, jak można anulować rozkaz, który już został wykonany. Jakby to zobrazować, no nie wiem, załóżmy dowódca nakaza, nakazuje swojej dywizji pancernej atak na tarcie, po czym ta dywizja zostaje zmiażdżona, a on potem mówi, to ja anuluję ten rozkaz i, i, i żeby nie było, a może żołnierze polecieli sami na atak, co nie zmienia faktu, że dywizja czy tam brygada została zmieciona i żołnierze nie żyją. I druga część tego zniesławienia dotyczyła tego, że powiedziałem, że pułkownik przyczynia się do śmierci żołnierza. Tego niestety błędnie, błędnie powiedziałem, bo to był żołnierz z jednostki sąsiedniej, mimo że wcześniej, na etapie wcześniejszej służby on podlegał pułkownikowi Słocie, ale w tym momencie, kiedy to powiedziałem, nie. Natomiast też wyniknęły dodatkowe okoliczności, bo gdyż profesor Zapałowski złożył interpelację i okazuje się, że w tamtym czasie, kiedy pułkownik Słota zarządzał tą jednostką, również występowały tam śmierci żołnierzy tuż po przyjęciu preparatów i on te okoliczności w tej interpelacji podnosi, więc być może nie, nie pomyliłem się co do tego, że pułkownik się przyczynia do śmierci żołnierza, a jedynie pomyliłem być może nazwisko tego żołnierza i im dalej w las ta sprawa się rozwija, tym bardziej widzę, że tak naprawdę ta pomyłka była coraz mniejsza i ona w ogóle nie wyczerpuje znamion zniesławienia, bo zniesławienie jest przestępstwem, które trzeba popełnić pomyślnie, umyślnie i celowo, a po prostu to było, to te błędy wynikały po prostu z mojej działalności szeroko pojętej jako Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, gdzie wtedy jako prezes informowałem żołnierzy, opinię publiczną o nieprawidłowościach, o rzeczach, które wydają mi się nielegalne, niezgodne z konstytucją, co potem zostały potwierdzone na przykład uchwałą siedmiu sędziów Sądu Najwyższego w, o sygnaturze trzy P Z P sześć łamane na dwadzieścia dwa, gdzie w punkcie dwudziestym szóstym sąd stwierdził, że nielegalność ograniczenia tych praw pod pretekstem stanu pandemii. Więc cóż, dzisiaj dodatkowo jeszcze złożyłem dwa bardzo istotne dokumenty do wniosków dowodowych. Jednym z tych dokumentów jest Pfizer, dokument znany jako Pfizer pięć trzy sześć. Każdy może sobie go wygooglować. Natomiast istotne jest to, że na stronie siódmego tego, na stronie siódmej tego dokumentu można znaleźć dane, które mówią, że te preparaty w dziesięć tygodni, a jest to badane na przestrzeni czasu czternastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego ósmego zero drugiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, te preparaty zabiły tysiąc dwieście dwadzieścia trzy osoby, a uszkodziły zdrowotnie czterdzieści tysięcy osiemset sześćdziesiąt trzy. To jest oficjalna dokumentacja Pfizera, która miała być, e, chcieli zachować to tajnie, natomiast sędzia federalny nakazał odtajnienie tych dokumentów. No ale przerażające jest to, że skalując te liczby, czyli liczbę badanych do liczby podanych preparatów i podpierając się tymi danymi odnośnie śmierci i uszkodzeń zdrowia, mamy przynajmniej, bo jest to tylko trzytygodniowy okres, więc nie wiem, jak to dalej skalowało, mamy przynajmniej siedemnaście milionów zabitych ludzi i pięćset sześćdziesiąt siedem milionów ludzi o uszkodzonym zdrowiu tylko przez ten jeden preparat na podstawie trzytygodniowych, trzymiesięcznych, przepraszam, badań, co zakrawa, wypełnia znamiona ludobójstwa i aktu terrorystycznego popełnionego na całym, na całej populacji tak naprawdę. I drugi dokument, jaki złożyłem, to jest nowy dokument, który się niedawno ukazał zero trzeciego zero pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i on obiega teraz internet. Jest to zbiór badań dotyczących po pierwsze składu preparatów i wszystkich producentów, nie tylko Pfizera, ale też AstraZeneca, Moderna. Te badania wskazują, że zawierają te preparaty grafen, który jest wysoce toksyczny i szkodliwy dla naszego zdrowia, mimo że producenci preparatów nigdzie nie wykazywali obecność, obecności tego typu substancji, co znowu podsumowuję, podsumowując, ludzie zostali oszukani, została im podana trucizna i mają tego ogromne konsekwencje w postaci zgonów i nopów, które były naprawdę na masową skalę rejestrowane. Co prawda w Polsce wiemy, że zgłoszenie nopu graniczy często z cudem, natomiast wystarczy, że podeprzeć się statystykami W E R S, gdzie, gdzie i tak szacuje się, że się zgłasza od jeden do trzech procent, a te preparaty z, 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 zgromadziły więcej zgłoszeń o nopach niż wszystkie inne do tej pory preparaty udostępnione do obiegu. Także To jest moja linia obrony też, jedna, jedna, że tak powiem, odnoga, jeżeli chodzi o linię obrony, gdyż nawet gdyby sąd uznał, że ja zniesławiłem pułkownika Słotę, to robiłem wszystkie moje działania w stanie wyższej konieczności w celu chronienia ludzi, chronienia żołnierzy, ale też wszystkich widzów moich kanałów, ponieważ miałem te informacje, mimo że nie były one oficjalnie stwierdzone, to można było w nieoficjalnych źródłach dotrzeć do tego, że właśnie te szczepionki zawierają grafen, że powodują bardzo ciężkie nopy, więc moją misją było po prostu informowanie społeczeństwa i ochrona życia i zdrowia kolegów, co jest oczywiście wartością znacznie wyższą niż ewentualne ugodzenie ego pułkownika Wojska Polskiego.
Dziękuję. Na sali sądowej był też porucznik Szymon Fijał, w obronie którego i w obronie żołnierzy stanąłeś. Chciał przedstawić dzisiaj stanowisko w imieniu Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń. Nie dane mu było. Szymonie, jakie informacje chciałeś przekazać sądowi w obronie porucznika Jakuba Kuśpita?
Przede wszystkim chciałem się zająć meritum sprawy, czyli kogo pomówił Jakub? Jakub pomówił mojego przełożonego, rzekomo go pomówił, a jedyne co zrobił, to komentował lub przypomniał moje wystąpienie w Sejmie. Moje wystąpienie w Sejmie, w którym to ja wykazywałem naruszenia prawa przez tego przełożonego, czyli pułkownika Dariusza Słoty. Pułkownik Dariusz Słota po moim wystąpieniu w Sejmie złożył zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przeze mnie, że mogłem wejść w posiadanie dokumentów, do których nie byłem uprawniony. Następnie ukarał mnie dyscyplinarnie za to, że bez jego wiedzy i zgody z-, hmm, wystąpiłem w tym Sejmie, chociaż byłem na dniu wolnym od służby. No i tylko za wspomnienie tego, że taka sytuacja miała miejsce, bo to było wystąpienie, materiał Jakuba był po ponad roku od mojego wystąpienia w Sejmie, to za to wspomnienie w sieci internetowej uważam, że również Jakub stał się obiektem ataków odwetowych, bo nie można o tym mówić, że pułkownicy łamią prawo. I dowódcy jednostki nieprzebadanymi preparatami usiłowali zaszprycować jak największy odsetek żołnierzy. I co chciałem powiedzieć, że zostałem prawomocnie uniewinniony z tego zarzutu, który no, spadł na mnie z inicjatywy pułkownika Dariusza Słoty. Uniewinnił mnie drugiego grudnia sąd, Wojskowy Sąd Okręgowy w Warszawie.
Jest to wyrok prawomocny. Następnie chciałem powiedzieć, że orzeczenie, orzeczeniem dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej z piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli też świeże, zostałem całkowicie uniewinniony. Kara została uchylona dyscyplinarna, a postępowanie dyscyplinarne zostało umorzone. Dlatego to uważam, że pułkownik Dariusz Słota wychodzi na to, że nie miał racji w stosunku do mnie, co może wskazywać na to, że jednak jakieś naruszenia prawa były i jedyną e, możliwe, że jedyną motywacją pułkownika jest właśnie próba zachowania zmowy milczenia. E, co to powoduje? E, przepraszam, straciłem wątek.
Zmowa milczenia do czego prowadzi, tak? I dlaczego... Mhm. Dlaczego, yy, dlaczego te działania odwetowe, dlaczego próba cenzurowania głosu ludzi, którzy stanęli w obronie żołnierzy, w obronie prawa tak naprawdę? Szymonie, czy to stanowisko y, będzie kolejna próba y, przedstawienia stanowiska Stowarzyszenia Munduru trzydziestego stycznia?
Oczywiście, oczywiście. Stowarzyszenie oczywiście przedstawi te, te dowody, przedstawi te materiały. No, chodzi o to, że no, doszło do odwrócenia ról procesowych. To nie my, tak jak ja, tak jak Jakub, powinniśmy stać na ławie oskarżonych, tylko ci, co dopełniali się prawdziwych przestępstw. I powoli uważam, że jesteśmy na etapie, na etapie przywracania tych ról procesowych. To znaczy ja już wygrałem proces, okazuje się, że działania właśnie pułkownika Dariusza Słoty, one były po prostu nielegalne. Zostałem nielegalnie e, ukarany. Dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej nie przeprowadzał dodatkowych dowodów, ponieważ samo postępowanie formalnie e, było wadliwe i należało je umorzyć. Dlatego hmm, uważam, że Jakub właśnie, można powiedzieć, rykoszetem dostał przeze mnie. Dzisiaj pojawiłem się właśnie po to, żeby go wspomóc, tak jak on mnie wsparł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy właśnie wspominał o mojej sprawie i próbował ją nagłośnić. I myślę, że to, że rozprawa została przerwana, została przełożona, zarządzono przerwę w rozprawie do trzydziestego stycznia, to uważam, że to jest również na naszą korzyść.
Z każdym dniem coraz więcej ludzi zdobywa świadomość, a wychodzi na to, że nie można było, możliwe, że wydarzyło się dzisiaj tyle, że nie można było zastosować z góry założonego scenariusza na tą rozprawę i należało ją odroczyć. Nie było to naszą inicjatywą, a było to inicjatywą sądu i prokuratury. Tak uważam, więc uważam, że jesteśmy na najlepszej drodze do całkowitego uniewinnienia.
Czyli pozostaje zaprosić zarówno publiczność, jak i organizacje społeczne, żeby dołączały do tej sprawy. trzydziestego stycznia, czy godzina jedenasta.
trzydziestego stycznia, godzina jedenasta, Sąd Okręgowy w Poznaniu, Wojskowy Sąd Okręgowy w Poznaniu.
Jeszcze pytanie.
Mogłabym jeszcze zadać jedno pytanie, ponieważ niedługo odbędzie się kolejna rozprawa porucznika Szymona Fijała. Czy mógłbyś, Szymonie, poinformować nas wszystkich jeszcze o kolejnym terminie rozprawy o mundur?
Tak, kolejny termin rozprawy o mundur, która została odroczona, jest dwudziestego trzeciego stycznia w Sądzie Rejonowym Lublin-Zachód w Lublinie. dwudziestego trzeciego stycznia to jest czwartek, godzina trzynasta czterdzieści i to jest sprawa o wykroczenie, w której odwołałem się czy sprzeciwiłem się wyrokowi nakazowemu, który oprócz grzywny, można powiedzieć, nakazywał przepadek mojego munduru, który rzekomo miał służyć do popełnienia wykroczenia, a ja, przebierając się w mundur Wojska Polskiego, będąc żołnierzem rezerwy, e, popełniłem właśnie czyn zabroniony rzekomo. E, no jest to bardzo, bardzo kontrowersyjne, e, ponieważ no, zgodnie z prawem, między innymi ustawą o odznakach i mundurach, każdy żołnierz rezerwy ma prawo nosić mundur w okolicznościach wymienionych w ustawie. I taką okolicznością są uroczystości osobiste. Ja dla zachowania powagi sądu, dla wyrażenia szacunku dla instytucji publicznych, dla służby wojskowej, dla sądu wojskowego zakładałem mundur wojskowy na rozprawach sądowych w Wojskowym Sądzie Garnizonowym w Lublinie. No niestety to nie, nie spodobało się sędziemu pułkownikowi, podpułkownikowi Piotrowi Chwedeńczukowi, który, jak zapowiedział Sąd Rejonowy Lublin Zachód w Lublinie, zostanie przesłuchany jako świadek na kolejnym terminie rozprawy. Także zapraszam. Może dowiemy się więcej na temat samego zawiadomienia policji o tym, że żołnierz rezerwy nosi mundur.
Jeszcze jedno pytanie. Ponieważ dzisiaj za sprawą tej rozprawy porucznik Jakub Kuśpit powiedział o bardzo ważnych danych i cała ta wypowiedź, myślę, że jest na tyle ważna, że warto by było ją przetłumaczyć na wiele języków, ponieważ słowa, które dzisiaj padły na sali sądowej, mają dużą wagę i mają duże, dużą wartość taką oddziaływania na ludzi. I jest to bardzo dobra, dobry sposób na to, żeby poinformować ludzi, co się tak naprawdę wydarzyło, bo można powiedzieć, że nadal chyba jesteśmy w takim letargu i nie dowierzamy, co tak naprawdę przez te trzy lata się wyda- wydarzyło. I zastanawiam się, czy dobrym pomysłem byłoby, żeby kolejne, do, kolejne stowarzyszenia przystąpiły do tej sprawy, żeby pokazać właśnie całe to, jak to mówią, tło wydarzeń, które tak naprawdę nie jest tłem, tylko całym sednem tego wydarzenia, tych wszystkich rozpraw, które dotyczą was i wszystkich żołnierzy, tak naprawdę dotyczą ludzi, którzy umarli i o których powinniśmy się wszyscy upominać i żądać sprawiedliwości. Dlatego moje pytanie do pana porucznika Jakuba Kuśpita, czy warto by było zaangażować więcej stowarzyszeń, czy mogłyby takie stowarzyszenia jeszcze przyłączyć się na ten kolejny termin i czy, czy można tutaj zaapelować do mediów o większe wsparcie w tym temacie?
Oczywiście ja jako tutaj strona wyrażę zgodę każdemu stowarzyszeniu, każdemu czynnikowi społecznemu, który, który zechce tutaj występować i też przedstawić swoje kwestie. Ja uważam, że uczestnictwo różnych właśnie organizacji takiego pożytku publicznego są kluczowe, bo to są rozprawy sądowe, które są rejestrowane, z których są, które są protokołowane. Te nasze rozprawy mogą w przyszłości posłużyć jako materiał dowodowy naprawdę solidny, żeby wyciągać konsekwencje od ludzi, którzy dopuścili się ludobójstwa, o którym już powiedziałem, bo to było ludobójstwo. Jest ciągle, bo konsekwencje przyjęcia tych preparatów cały czas ludzie ponoszą i będziemy je, będą je jeszcze ponosić długo, długo. Więc jak najbardziej.
Tak, jak, jak dowiadujemy się między innymi z, właśnie z przytoczonej przez Kubę interpelacji e, posła Andrzeja Zapałowskiego, jest to interpelacja numer osiemset dwadzieścia osiem z dnia czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, jak dowiadujemy się z odpowiedzi na tą interpelację, e, resort Obrony Narodowej nie prowadzi, nie zbiera danych i nie, nie posiada danych odnośnie zgonów żołnierzy po szczepieniu przeciwko COVID dziewiętnaście. W tej odpowiedzi jednak uniknął, uniknął odpowiedzi na jedno poszczególne, na poszczególne pytanie, ilu, ile osób zostało poszkodowanych, ile jest powikłań wśród żołnierzy właśnie po przyjęciu tego preparatu. Wydaje mi się, że to uciekło uwadze posłowi Zapałowskiemu. Ewidentnie było pytanie o powikłania, na które poseł nie uzyskał odpowiedzi. Wydaje mi się, że część takich danych ministerstwo jest w stanie pozyskać. Nasze stowarzyszenie pozyskało część takich danych, oczywiście z trudem i oczywiście jest to mniej, mniejsza, myślę, że promil tego, co rzeczywiście się dzieje w Wojsku Polskim, ale są spisane protokoły wypadków, są stwierdzone negatywne odczyny poszczepienne, także jest jeszcze o kogo walczyć, a jedyne, uważam, trochę to będzie brutalne, ale na co liczą e, przestępcy, to na to, że zmarli nie mają głosu. E, I wiele właśnie takich e, zgonów no nie jest w żaden sposób dokumentowanych, chociaż no, prawo międzynarodowe, prawa człowieka wymagają od e, instytucji państwowych szczególnego dociekania e, przyczyny zgonu funkcjonariuszy publicznych, zwłaszcza jeżeli przymusza ich się do eksperymentu medycznego, co jest w ogóle hmm, zakazane. No dobrze. E, wiemy, co było, a co robimy dalej. Zauważcie, że cały czas przemy naprzód, e, oczyszczamy się z zarzutów. Ja uważam, że to, co tutaj przechodzi Kuba, to jest właśnie e, oczyszczenie się ostateczne z zarzutu. Prawda wychodzi na jaw, e, przechylamy szalę na naszą stronę i no, uważam, że niedługo wszystko zacznie się zmieniać na naszą korzyść i na korzyść no, całego społeczeństwa. Dziękuję.
Dzięki.
Jeszcze dwa zdania podsumowania od Jakuba Kuśpita.
Dwa zdania. Zobaczymy, co tutaj miałem w mowie końcowej, którą dzisiaj, e, którą dzisiaj e, niestety nie dane mi było wygłosić, gdyż no, rozprawa nie, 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 nie doszła do końca. Momencik.
Może coś. Masz?
No to może jeszcze powiem, jak osobiście ja się czuję, bo tutaj kontekst ogólny został nakreślony, kontekst szczegółowy tej całej sprawy dotyczącej oskarżenia mnie przez pułkownika Słotę został e, określony. Jeszcze chciałbym swoje prywatne odczucia na koniec tutaj wygłosić. Otóż ta sprawa toczy się już dwa i pół roku. Wykonałem kilka przejazdów na trasie Szczecin-Poznań, Szczecin, przepraszam, do, z Lublina do Szczecina i do Poznania, bo pierwsza instancja jest w Szczecinie, druga w Poznaniu. Jest to już, myślę, osiem, dziewięć, może dziesięć spraw, bo nie jestem w stanie tego zliczyć, gdyż na niektóre, niektóre przewody nawet się nie, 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 od, nie otworzyły ze względu na to, że oskarżyciel nie, nie stawił się na rozprawie i tuż przed zgłosił, że nie dojedzie. I więc koszty, które poniosłem, mogę liczyć już na kilkanaście tysięcy złotych, może już nawet dwadzieścia tysięcy złotych, bo to są koszty prawnika, z którego korzystałem wcześniej, przejazdy, zakwaterowanie. I ja przyjeżdżam jednak i są wielokrotnie wyższe niż grzywna, którą otrzymałem na początku. Natomiast nie chodzi tutaj o pieniądze, tylko chodzi o to, że ja w głębi duszy czuję się niewinny. I więc dlaczego miałbym się poddawać karze, z którą się nie zgadzam. Czuję, że to ja jestem szykanowany, gdyż od podjęcia tej roli cyfrowego żołnierza, którą, którą sobie nadałem, czyli niosąc te informacje, nieskutecznie próbowano mnie karać dyscyplinarnie. Zabrano mi poświadczenie bezpieczeństwa, czyli dokument, bez którego nie mogę pełnić służby. jedenastego zero pierwszego na mój dom oraz innych członków stowarzyszenia i ludzi sympatyzujących nawet luźno ze stowarzyszeniem e, dokonał się największy w historii trzeciej Rzeczypospolitej Polskiej nalot e, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, konfiskując nam mienie przekraczające milion złotych i mimo tak szeroko zakrojonej akcji do tej pory nikomu nie postawiono żadnych zarzutów, podczas gdy równolegle my jako stowarzyszenie składaliśmy do prokuratury z ramienia stowarzyszenia zawiadomienia o możliwości popełnienia aktu terrorystycznego na całym narodzie polskim według artykułu sto piętnaście i ten, i ten nasz wniosek ciągle pozostaje bez echa mimo półtorej rocznej, półtora rocznego czasu, który miała prokuratura, żeby się nim zająć. Więc tak naprawdę jestem tutaj oskarżony o zniesławienie, ale to ja czuję się zniesławiany, szykanowany, tak jak zresztą wielu innych sygnalistów, którzy do tej pory prowadzą swoje sprawy, czy to z, ze środowiska medycznego, mundurowego, czy dowolnego spośród ludzi, którzy mieli odwagę wtedy mówić, więc mam nadzieję, że w końcu zostanie położony temu kres i te role, o których mówił Szymon, odwrócą się i to prawdziwi przestępcy zasiądą na ławie oskarżonych.
Tak, przywrócą się, bo są odwrócone.
Na pewno wielką korzyścią z tych wszystkich trudnych chwil, których doświadczacie, są ocaleni ludzie dzięki waszej działalności świadomościowej, publicznej, za co ja też składam osobiście podziękowania. I przypominam, dwudziestego trzeciego stycznia w Lublinie do wsparcia, że należy wesprzeć porucznika Szymona Fijała. trzydziestego stycznia Wojskowy Sąd Okręgowy w Poznaniu, godzina jedenasta. Do zobaczenia. Dziękuję.